Ring wolny. Pierwsza runda.
Prawie 60 zawodników i zawodniczek, szybkie, intensywne walki i jeden cel – wygrana. Podczas Międzynarodowego Pucharu Karpat w boksie na ringu liczyła się zwinność i silna psychika. Dla młodych zawodników ten sport to nie tylko pasja, ale całe życie.
Na początku była taka sytuacja, że Krystian, mój brat starszy, zaczął swoją przygodę z MMA, z mieszanymi sztukami walki. Ja byłem jeszcze wtedy za młody, więc postanowiłem, że zapiszę się na boks. No i miałem na początku zmienić potem swoją decyzję, ale zostałem i nie chcę za nic zmienić swojego sportu.
Moi właśnie wujkowie też trenowali boks i jakoś tak myślę, że to rodzinne, można tak powiedzieć.
Próbowałam wszystkiego, dosłownie i tańca, głównie tańca, ale to jednak nie było to. Jak byłam później trochę starsza, namawiałam rodziców, żebym poszła na boks, ale oni się nie zgodzili, bo byłam taka mała, drobna. I później z kwestią czasu przyszło i jednak się zgodzili.
Ciężkie treningi, dużo trzeba właśnie trenować. Poświęceń jest też dużo.
Trzeba poświęcić, głównie trzeba postawić od razu na sport. Jeżeli chce się coś osiągnąć, to wiadomo, szlifować, aż się osiągnie to, co się chce.
No trzeba więcej zawodników, no bo pieniążki jakieś tam są, także nie można narzekać, na wyjazdy na to jest. I po prostu więcej chętnych do uprawiania tego sportu.
Trzeba powiedzieć, że to jest dość specyficzna dyscyplina sportu. To nie jest jakoś uprawiana masowo, to jest bardziej sport indywidualny, który potrzebuje bardzo dużo od zawodnika charakteru, wytrzymałości. Bardzo dużo młodzieży zaczyna, ale po jakimś czasie kończy z tym sportem, ponieważ ma mało wytrwałości albo samodyscypliny.
Bardzo bym chciał zachęcić do uprawiania boksu, bo to naprawdę fajny, szlachetny sport.
Turniej w hali sportowej przy ulicy Kościuszki w Dębicy został zorganizowany z okazji 20-lecia Uczniowskiego Klubu Sportowego Morsy Dębica. W ramach jubileuszu rozdano pamiątkowe odznaczenia działaczom i osobom związanym przez lata z klubem. Nie zabrakło wspomnień i słów uznania.
To jest dla mnie bardzo ważne miejsce, ja tu zacząłem swoją przygodę w ogóle ze sportem, no, w którym tak naprawdę kocham to, co robię. Dziękuję tak samo trenerowi, który tak samo wziął mnie pod same skrzydła. Wtedy jeszcze nie mogłem nawet boksować, ani trenować, a i tak trener mnie wziął, dlatego jest to dla mnie bardzo ważne miejsce i cieszę się, że tu jestem i dalej mogę się tutaj rozwijać.
Bardzo dobry trener. Właśnie już długo trenuje tutaj. Też był kiedyś mistrzem. Też właśnie po prostu w dobre ręce poszliśmy, tak?
Mamy świetnego trenera, mamy dużo młodzieży, która co roku próbuje swoich sił w boksie. Mam nadzieję, że dalej ta dyscyplina będzie się rozwijała.
Klub Morsy Dębica generalnie jest bardzo prężnie działający klub, czyli super, z dużymi tradycjami. Kiedyś liga w Dębicy była bardzo mocna, więc tylko pogratulować.
Życzę im, żeby nie zabrakło młodzieży chętnej do trenowania tej dyscypliny sportu, zresztą bardzo wymagającej.
A w pewnym sensie, no można powiedzieć, że nie jest to sport taki, który się u nas rozwija bardzo mocno, więc gdyby u nas w Dębicy powrócono do tradycji, kiedy była pierwsza liga bokserska, no to pewnie byśmy się wszyscy cieszyli. Mielibyśmy nie jeden weekend zagospodarowany oglądając pasjonujące mecze bokserskie.
Od wielu lat myślę, że już tutaj się angażujemy z panem Zenkiem Trojanem, prezesem Uczniowskiego Klubu Sportowego Morsy, który od wielu lat już inicjatorem jest tych turniejów, zarówno w tym miejscu, jak i duży jego wkład był w zorganizowanie tej walki husarii, która się odbywała w Domu Sportu parę lat temu, kiedy to pod patronatem Polsatu była właśnie tutaj walka zawodowa. Ale te walki amatorskie również skupiają, myślę, uwagę mieszkańców naszego miasta, szczególnie tych, którzy się sportem interesują.
Cieszę się bardzo właśnie, że są tacy ludzie jak pan prezes Zenon Trojam, że angażują się w pracę z młodzieżą, która przychodzi tutaj. Gdyby tej młodzieży nie było, pewno by sekcja nie istniała. Tradycja, kiedy Dębica stała zapasami, później boksem, cały czas myślę, że będzie jeszcze stała piłką. To sprawia, że miasto jest otwarte na współpracę. Mamy dodatkowe pieniądze i myślę, że kolejna współpraca na kolejne lata będzie z sukcesami dla dobra i miasta, i klubu, i zawodników.
Od dłuższego czasu, znając Zenka, wspieraliśmy ten jego pomysł i działalność. Byliśmy pełni podziwu dla konsekwencji, bo mimo trudności, jakie go spotykały, że z roku na rok ta impreza się odbywała. Dlatego z przyjemnością można było czasem go wesprzeć. Teraz te stosunki może troszeczkę są luźniejsze, ale na pewno z podziwem patrzę na to, co osiąga. Przede wszystkim jest to z korzyścią dla tych młodych ludzi, którzy mają gdzie przyjść, mają się czymś zająć. Jest to na pewno lepsze niż szukanie innych atrakcji, niekoniecznie zdrowych i wskazanych.
W tym miejscu właśnie też chciałem podziękować wszystkim, którzy pomagają w prowadzeniu tego klubu, nie tylko i sponsorom, i władzom miasta, powiatu oraz rodzicom, bo bardzo dużo rodziców się organizują w to, pomagają w wyjazdach, pomagają w całej otoczce naszego klubu.
Spotkanie pięściarzy w Dębicy było kolejnym z cyklu imprez w ramach Międzynarodowego Pucharu Karpat w boksie. Patronat nad wydarzeniem objęli starosta powiatu dębickiego, burmistrz miasta Dębica i Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Dębicy. Sportowcy ponownie staną w ringu 7 listopada podczas turnieju w Mielcu.
Także mam nadzieję, że dalej wszyscy będą pomocni tak jak do tej pory.